You're always trying to forget. You're always wanting to pretend.
Szczęść Boże. Chciałbym, żeby to nasze drugie spotkanie dotyczące Ewangelii synoptycznych rozpoczęło, rozpoczęło się od przypowieści o pasterzu zatroskanym o owcę. Jest to pierwsza spośród trzech przypowieści znajdujących się w Ewangelii świętego Mateusza, świętego Łukasza. Przypowieści o Bożym Miłosierdziu. Szczególnie są to słowa umiłowane przez papieża Franciszka i przybliżające nam tą chyba najwspanialszą tajemnicę w relacjach między Bogiem a człowiekiem, jaką jest Jego miłosierdzie. Już początek przypowieści sugeruje nam, do kogo ona jest skierowana. W moim przekładzie, tak zwanym przekładzie alternatywnym Nowego Testamentu, czytamy: wielu poborców podatków na rzecz Rzymu i ludzi nieprzestrzegających Tory Mojżesza starało się być blisko Jezusa, aby go słuchać. Widzimy, że zamiast celnicy używam tego określenia poborcy podatków na rzecz Rzymu, co bardziej sytuuje nas w tym kontekście, w którym głoszona była pierwotnie Ewangelia. Na to faryzeusze i znawcy prawa, i znawcy pisma szemrali z oburzeniem. Ten człowiek akceptuje łamiących Torę, a nawet spożywa razem z nimi posiłek. Tutaj tekst grecki prosdechetai przyjmuje, życzliwie traktuje. No, ja już oddałem bardziej współczesnym czasownikiem akceptuje. Tam grzeszników, czyli łamiących Torę, tych, którzy w tamtych czasach nie przestrzegali prawa Mojżesza. Do nich więc skierował następującą przypowieść. Kto z was, gdy ma sto owiec, a jedna z nich mu zaginie, czy nie pozostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu gdzieś w miejscu odludnym i nie wyrusza na poszukiwanie zaginionej, aż ją odnajdzie? A gdy ją odnajdzie, z radością bierze na swe ramiona. Po powrocie do domu sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się razem ze mną, bo znalazłem moją owcę, która zaginęła. Zapewniam was, tak samo gdy jeden człowiek nieżyjący w zgodzie z Torą Mojżesza doświadczy przemiany swego serca, radość będzie w niebie i to większa niż z powodu dziewięćdziesięciu dziewięciu przestrzegających Tory, Torę, którzy nie potrzebują przemiany serca.
Jak widzimy, tutaj zamiast grzesznik to jest człowiek, który łamie Torę Mojżesza. Sprawiedliwy to jest ten, który przestrzega Torę Mojżesza, a przemiana serca to jest to greckie słowo metanoia. Zauważmy, że w tej przypowieści, którą bardzo pięknie komentuje papież Franciszek w jednym z wywiadów, których udzielił jeszcze zanim został biskupem Rzymu, mówi, że dzisiaj, gdyby Jezus głosił tę przypowieść, to raczej nie mówiłby o pasterzu, który zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, by szukać tej jednej zagubionej, ale który zostawia tę jedną wierną owieczkę po to, żeby szukać tych dziewięćdziesięciu dziewięciu, które się zagubiły. Bo w naszych czasach widzimy, że trochę te proporcje się odwróciły, stąd też tym większe jest zaangażowanie Boga, Jego miłosierdzia w szukanie nas, bo to my, my jesteśmy tymi zagubionymi owcami, a Bóg zgodnie z symboliką sięgającą jeszcze czasów Starego Testamentu, zwłaszcza Psalm dwudziesty trzeci, Księga Ezechiela, porównany jest do pasterza, a więc tego, który troszczy się o swoje owce, prowadzi je na zielone pastwiska. Jego kij, laska pasterska symbolizują jego opiekę, troskę, obronę każdego z nas, a z perspektywy Nowego Testamentu będzie to jego miłosierdzie. Dalej mamy w tej przypowieści motyw poszukiwania. Bardzo ważny, ponieważ to Bóg szuka człowieka. W Starym Testamencie relacja wyglądała odwrotnie. To człowiek był zaproszony, żeby szukać Boga. Bóg był odległy, niewidzialny, Jego imię było niewypowiadane. Człowiek zaproszony był do tego, by darasz, poszukiwać, roztrząsając Słowo Boże, starać się swoim wysiłkiem dotrzeć do Najwyższego. Tymczasem co widzimy w Ewangelii Łukasza? Inicjatywa należy do Boga. On sam wychodzi pierwszy do nas. On pierwszy nas umiłował. W Jezusie Chrystusie to szukanie człowieka przez Boga no, wyraziło się w pierwszym rzędzie poprzez fakt wcielenia. Następnie mamy ten motyw powrotu do owczarni. Owca, która zaginęła. Tutaj na określenie tego, tej zguby owcy użyte zostało greckie, grecki czasownik apolymi, przepaść, polec, jakby pogrążyć się w zatraceniu. I właśnie z tego największego zatracenia, można powiedzieć dzisiejszym językiem, zmarginalizowania, wykluczenia, wydziedziczenia. Sam Bóg pragnie nas wydobyć. To jest to, co papież Franciszek tak często podkreśla, że Bóg w pierwszym rzędzie troszczy się o tych wykluczonych. Używa takiego hiszpańskiego słowa descartados. Descartados to jest cartas, to są yy, gra w karty. Jak się gra w karty. Descartar to jest wyrzucić z talii, uznać, że coś jest niepotrzebne, yy, odtrącić. I właśnie do tych ludzi w pierwszym rzędzie przychodzi Chrystus. I papież Franciszek przypomina nam, że Ewangelia posyła nas w pierwszym rzędzie właśnie do tych descartados, odtrąconych, wykluczonych. I ostatni chyba ważny motyw symboliczny, który został uwydatniony w tej Ewangelii, to jest radość. Zauważmy to promieniowanie radości, które dokonuje się w dzisiejszej, w tej Ewangelii. Najpierw pierwszy, który się raduje, to jest sam Bóg. Gdy ją odnajdzie, z radością bierze na swoje ramiona. Dalej ta radość Boga udziela się całemu Kościołowi. Sprasza przyjaciół, sąsiadów, mówi: cieszcie się razem ze mną, bo znalazłem moją owcę. A więc ta radość, można powiedzieć, w wymiarze indywidualnym, radość Boga staje się radością całej społeczności. Bo Kościół to przecież nie tylko ta ściśle określona, wyizolowana grupa ludzi, ale to jest pewna tajemnica wspólnoty Boga z człowiekiem, która ogarnia wszystkich tych, którzy w jakiś sposób szukają Go. I w końcu radość nie tylko dotyczy Kościoła, ale mamy jakieś ujęcie pewnej radości wszechogarniającej, metafizycznej. Radość, yy, zapewniam was, yy, w niebie będzie większa radość z przemiany tego jednego, z przemiany serca tego jednego człowieka niż dziewięćdziesięciu dziewięciu, którzy nie potrzebują tej, tej przemiany.
You're always trying to forget. You're always wanting to pretend. I see right through your selfish ways. A truth that I don't want to face.